Chyba znacie to miejsce bardzo dobrze. Kaplica Błogosławionego Czesława. Niezwykła historia tego, jak to miejsce obrastające pięknem sztuki i modlitwami tylu pokoleń przetrwało dramaty ostatniej wojny i praktycznie nietknięte jest tutaj dla nas dzisiaj taką oazą ciszy w sercu bardzo intensywnego miejskiego życia. Błogosławiony Czesław, który tu w tym grobie już prawie osiemset lat spoczywa, to ten, który przyprowadził swoich braci, braci kaznodziejów do Wrocławia, sam zainspirowany i zapalony przykładem świętego Dominika. Dzisiaj my też, bracia Dominikanie z klasztoru świętego Wojciecha, chcemy żyć w duchu i tej energii kaznodziejskiej błogosławionego Czesława, żeby dzielić się Ewangelią z wami. A dzisiaj w jego uroczystość, dwudziestego lipca, nie tylko możecie przyjść tutaj tak jak co dzień i pomodlić się w ciszy i pięknie tej kaplicy, możecie też, i bardzo was do tego zachęcam, dołączyć do nas na wieczorną modlitwę, modlitwę nieszporów o godzinie osiemnastej trzydzieści, którą zaśpiewamy tu w kościele, a po niej o godzinie dziewiętnastej pomodlimy się uroczystą Eucharystią. Od dzisiaj będzie też w kościele dostępna wystawa pokazująca historię powrotu Dominikanów do Wrocławia po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Zobaczycie fazy odbudowy tego kościoła, zobaczycie, co kryje dominikański skarbiec, a także jak nasz kościół wyglądałby dzisiaj, gdyby wszystkie pomysły jego przeorów i architektów ostatnich sześćdziesięciu lat były wcielone w życie. Bardzo serdecznie Was zapraszamy i dziś do celebrowania błogosławionego Czesława i przez kolejny miesiąc do obejrzenia wystawy poświęconej powojennej obecności Dominikanów u świętego Wojciecha. Wszystkiego dobrego Wam życzę.